Witam, ja jestem Knitek, a to jest yy, kolejny odcinek Zagrajmy w Margonem razem z Ocyriusem.
Cześć! Także ja dzisiaj się zajmę mm, y, przekazem tego filmiku, a mianowicie jest to będzie nasz pierwszy quest dotyczący unikatowego przedmiotu, y, który będzie miksturka, ale będzie unikat, no wiadomo, będzie cieszyć. Także pierwszym krokiem, który musimy zrobić, jest y, wzięcie questa od Gebriosa. Tak, Knitek może wziąć questa.
Na którym guzikiem?
No kliknij na niego.
Ale nie na którą wiadomość.
Mm, nie wiem, ostatnie mam pytanie, no popróbuj, no tutaj ten.
No, witaj młodzieńcze, czy mogę spytać, co cię do mnie sprowadza?
Nieznajomy,
Hmm, chciałbym z tobą porozmawiać na temat bezpieczeństwa.
gumę wypluję.
Nie mam dla ciebie, nie masz dla mnie jakieś zajęcia? E, zajęcia? Chyba nie, chociaż jeśli chcesz, to możesz e, przejść pewien test. Test? Może powiesz coś więcej? Rozmawiałem z burmistrzem Itan i zaoferował mi zapłatę za edukację mieszkańców miasta z zakresu bezpieczeństwa. Chodzi o rozsądny handel i szereg innych zachowań. O to chodzi?
Dobra, skończ. Yy, zauważ...
Rozpoczęto quest.
No tak. Dobrze, chodź, wy, wy, wyjdźmy stąd. Teraz musimy się kierować do zajazdu u Makiny. No, możesz wyjść z tej lokacji na dół. I kieruj się...
Dzięki za pozwolenie.
Yy, nie ma za co.
Ej, bo mnie ten zatrzymał.
Dobra, ciśnij.
Borca podatkowy.
Ciśnij w dół. Nie zgubiłeś pewnie.
Cisnę, cisnę.
Ale przed wyjściem z tej, yy, na prawo.
Nie, idę za tobą.
Zajazd u Makiny. Bijaj.
Na piwo idziemy.
Hmm? No, na piwo. E, jakiegoś ryśka musimy znaleźć.
Skrzynki.
Dobra, cześć.
Rysio.
Nie płacz, chłopaki.
Rysiak z klanu. No łatwo ci mówić, nawet nie wiesz co jest. No, wal się.
Ej, to chyba nie to. No, mam napisane. Odszukaj Rysia w zajeździe Makiny.
Au Aurelia wyprawia ucztę dla...
The fuck?
Nie, czekaj. Zdobądź zaopatrzenie. Nie. <laughs> Strzeż się oszustów. Przystąp do pierwszej lekcji prowadzonej przez Gabriosa na temat bezpiecze... niebezpieczeństw czyhających na ciebie.
Aha, to dobra, wracamy do niego. Fail. Nie przeczytałem. No widzisz, znowu nie przeczytałem. I jakby kazali nam iść gdzieś daleko, to pewnie byśmy poszli. Pewnie byśmy poszli.
Te, stoper zgubiłem.
Uuu. Mhm, ale ruch dzisiaj w tym mieście.
Zaraz znajdę. Zaraz <laughs> znajdę. Ej, nie ma.
Jak widać, wykonałeś tego questa z niedziałającym zegarem?
A. <laughs>
U Niela?
U Daniela? Nie, nie.
Niela.
Cio, nie. Yy, czyli wróci się do tego ziomka?
Bo... Tak. Rozpoczynasz quest u tego Niela i mówisz, o kurde, czemu ten zegar nie chodzi? I on wtedy mówi, a już parę lat, ale po potrzebuję tylko tych, tych trybików, nie?
No.
No i wtedy mu donosisz te trybiki, on powie, o wspaniale, działa zegar, dzięki, masz nagrodę, nie? No ale ten zegar cały czas nie działa.
Lul. Dobra, yy, i co?
<laughs>
I teraz co u niego kliknąć?
No poklikaj, no jeny, i wspomniałeś o lekcji, o te drugie, tak? Pokaż mi go.
No. Wróciliśmy. No i co teraz? Witaj, jak ci idzie mkła? W zasadzie to chciałem przystąpić do pierwszej lekcji.
Dobrze. Ukryj. Nie, nie, nie. Escape. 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 Jak? Poszło coś? To jest F. Tylko z filmem.
Co znaczy?
Ruszyło coś?
No co ty robisz?
Yy... Klikam cokolwiek.
No ja jadę też cały czas te dymki tylko.
Już trochę ich tu jest, ale...
Czekaj, robimy... Kto, kto szybszy? Psz, psz, psz.
To nie, bo zamknę questa.
Nie, ja jestem zręczny. Jestem spostrzegawczy. O, już bym kliknął zamknij. <laughs>
<laughs> Dlaczego tego tak dużo jest? Aha, to jest jakiś tam, wiadomo, no to jest na dziesiąty poziom. No i... Ups.
O, obrazek. Margonem Gold jojo kropka p l.
Też tu jestem.
Aha, czyli na gold jojo kropka p l mam wejść.
Dziękuję. Zamknij. Nic tam nie wchodź. Odbyłeś ostatnią lekcję, możesz powtórzyć oglądając filmik.
A jak zamknąć ten obrazek?
Zamknij, niżej zjedź scrollem.
O, tu jest ten, scroll.
E, teraz musimy test napisać.
E, czekaj. Gdzie, który to, chciałbym jedną lekcję?
Yy, przedostatni.
Okej. Tak, jestem gotowy.
Jakie największe niebezpieczeństwo niesie ze sobą ściągnięcie i używanie programów aktywnie wspomagających grę tak zwanych botów?
Można się...
Pierwsze nie. Drugie chyba.
Trzecie.
Nie. Drugie.
A czekaj, a to chodzi o co? A, botów, no to drugie. No, przede wszystkim trzeba...
Yy, drugie pytanie, poczekaj. Na co przede wszystkim trzeba zwracać uwagę, instalując dodatki do gry, aby móc czuć się bezpiecznie? Yy, funkcje... Mhm. Yy, to będzie moim zdaniem yy, trzecie.
Dobra, kliknąłem.
Hmm?
<laughs> Jak się zachowasz, gdy ktoś zaproponuje ci złoto, itemki lub smocze łzy w zamian za podanie loginu i hasła?
No ja też.
<laughs> Wyśmieję go.
<laughs> Pierwsze oczywiście nie.
A nie, ja w sumie bym dał konto. No, fajnie by było dostać jakieś.
Takie konto to wiesz, w dziesięć minut idziesz robić.
Cicho. Czekaj, to pierwsze, no nie?
Nie, nie, nie. <laughs>
Wyśmieję go na czacie ogólnym, wklejając treść jego wiadomości.
Yy, czekaj. Wyznam tą osobę, to nie. Zgodzę się, z- ale z prezentu z góry. Wyśmieję go na czacie, ogólnym wklejając jego treść. Może być, nie? Trzecie.
Znaczy, wiesz co? Eee, w drugim chyba powi- po drugie powinniśmy.
No, chyba tak, drugi, no.
Bardziej to sensownie brzmi. Czy wiesz, e, jakie są najpoważniejsze konsekwencje posiadania niezaufanego zastępcy konta? No można stracić konto.
No. Yy, wiem, taka osoba yy, może szybko się znudzi, ekspieniu i nie będzie nam yy, pomagać.
To mam to kliknąć?
Nie, no co ty.
<laughs>
Czytaj drugie.
Niezaufa... <laughs> Niezaufany zastępca może szpiegować moje wojny klanowe i w ten sposób posprzo- e, po, przysporzyć kłopotów. E, nie.
Taki zastępstwo może mi przeszkadzać w grze. Wchodząc na moje konto, yy, będzie mnie wylogowywał.
Co za okrutny człowiek. Taki zastępca może mnie okraść ze złota i przedmiotów.
Niezaufany zastępstwa może mi zaciągnąć pożyczkę yy, Smoczy Quest, po czym je bezsensownie wydać na rzeczy, których bym nigdy nie kupił. Ja się zastanawiam na ostatnim lub...
Kliknij przed...
Yy...
Klikaj przedostatni i jedziemy dalej.
A nie, ostatni, nie może mi zaciągnąć pożyczkę.
Nie, nawet o pożyczkach nie wiedziałem, że takie jest. Klikaj przedostatni.
Jest pożyczka.
To wal się.
Dobra.
<laughs> Co może...
Co może się stać, gdy ust y, <laughs> ustawisz takie same hasło na koncie w grze i na y, przypisanym do niego adresie e-mail?
Yy, haker, yy, ten. Oszust będzie miał łatwiej. <laughs> Po co utrudniać ludziom życie? O, będzie mniejsza szansa zapomnieć tego hasła.
Nie, nie, czekaj.
<laughs> Administracja Margonem będzie e, znała wtedy hasło do mojego maila. Będzie się mogła zalogować na moją skrzynkę pocztową, by czytać moje wiadomości. <laughs>
Hmm. Y, przedostatnie? Przedostatnie albo...
Przedostatnie nawet, nie myśl, nie mów, że się zastanawiałeś.
Uuu. Dlaczego warto ustawić blokadę maila na koncie i wpisać datę urodzenia?
Jaka hardkorowa blokada.
No. Hmm. Mhm.
<laughs> Żeby mieć, żeby mieć większą kontrolę nad kontem i mieć większe szanse na dostanie się do kredyt banku.
Ostatnie chyba.
<laughs>
<laughs> Czekaj, aby złodziej nie mógł na moim koncie y, wpisać swojego... Mhm. To będzie ostatnie, wiesz?
No dobra. Dlaczego nie należy wierzyć w oferty związane z podaniem numeru gadu-gadu Tinke, Tinkera lub innego członka administracji?
Tinkera. Pierwsze. Ponieważ Tinker używa Skype'a, nie gadu gadu. Yy.
I...
No to drugie, nie?
E, bo za tym kryje się oszust pod... No.
Dobrze. Dlaczego należy uniknąć handlu, który polega na przekazaniu smoczych łez, na odwiązanie przedmiotów wraz z dopłatą w złocie? Pytania są trudne, nie powiem, na tak mały level na tego questa. No ale no w sumie to jest unikat, nie?
Serio? Serio są trudne.
No bo skąd ty możesz wiedzieć, taki ty, taki tamty Kowalski, że co to jest odwiązywanie przedmiotów?
Eee, grałem w WoWa.
No właśnie. O no widzisz, no to ty wiesz, ale na przykład jak ktoś by był młodszy, to by nie wiedział.
Jakby czytał, jakby ktoś był młodszy i by czytał wszystko po kolei dotychczas co jest, to by wiedział.
Ale mało kto czyta.
Nie należy unikać takiego handlu, to całkowicie... Zaskakiwanie legend jest bardzo drogie, ponieważ możemy w takim razie stracić więcej złota i smoczych łez niż to jest tak naprawdę wart. Nie będzie można ich Dru drugi czy ostatnie?
Drugie.
Czy, czy kupowanie zaproszeń na światy prywatne jest legalne i bezpieczne?
Kliknąłem. Hmm.
<laughs> Ostatnie.
<laughs> Zaproszeniami nie wolno handlować. Można je dost-, można zostać bana, gdyż jest to zabronione przez reklamie świadków prywatnych. Yy.
Chyba to.
Czekaj. Mhm, tak. To jest ostatnie, tak?
No.
Dobra. Na to przede wszystkim należy zwrócić uwagę podczas logowania poza domem. To jest ładny kolor obudowy i czystą klawiaturę. Bitch, please.
Czy ktoś nam nie kradnie roweru spod kafejki?
<laughs>
Czy obok nie siedzi ładna dziewczyna i nie marnujemy czasu na granie zamiast patrzenie na nią?
Mhm.
Czy koleżanka czasem nie dodała nowego zdjęcia na Facebooku?
Ostatnie.
Ostatnie?
Mhm. Jak odróżnić stronę wyłudzającą hasło od strony głównej Margonem?
Eee, w...
Pierwsze.
No. <gasps> dziewięćdziesiąt...
Jej!
Wiesz ile mam levela i H P?
Nie mam pojęcia.
dziewięćdziesiąt osiem procent, dziewięć. Tylko H P mam koma pięć.
Mhm. I za co dostałeś za nagrodę?
Mm, jakiś papier do podcieru.
Ale najedź na niego.
Wartość. Czekaj, w dniu zaświadczyłem się, że właściciel tego dokumentu kończył wynikiem celującym szkolenie dotyczące bezpieczeństwa pobytu w krainie Margonem. Związane z właścicielem wartość siedemdziesiąt pięć k. I, i co mogę z tym zrobić?
To jeszcze nie jest koniec questa. Kliknij jeszcze raz na tego ziomka. I powiedz, że mu ci się udało.
Zakończ rozmowę.
Teraz znowu dobrze spróbuję. Rozpoczęto quest! Jej!
I teraz musi... Yy, kliknąłeś już?
No, rozpoczęto quest. Też miałem krzyknąć.
I dopiero w tym momencie idziemy do Rysia.
A.
Trafisz? Co za jazdy?
Czekaj, staram się... E, ale to już mamy iść do Rysia, tak?
Mhm. Teraz tak, dopiero teraz.
Wykorzystaj, to szukaj Rysia w... O, i co mam Rysiowi powiedzieć, że jest, że nie naru że naruszył regulamin?
Możliwe. Nie czytałem. No ja już jestem u niego. Cześć Rysio. Dlaczego płaczesz? Co się stało?
Ryczy, biedaczek.
Nie mogę się zalogować na swoje konto.
Serio?
No. <laughs>
Kiedy będziemy mieć questa z Rumcajsem?
To nie wiem.
De facto, co on tu robi, jak się nie może zalogować?
Zaczekaj, aż Rysio odzyska hasło swojego konta na adres e-mail. <laughs>
No nie czytałem. <laughs> Cześć, Rysiu, odzyskałeś? Jestem ciekaw, czy udało ci się odzyskać to hasło. Tak, dzięki za radę w tej sprawie.
Nie czytaj, tam jest tego dużo.
Ojejku, seriously.
Zaczekaj, aż Rysio ustawi sobie datę urodzenia, zmieni hasło do konta, do maila i konta w grze, tak aby od siebie różniły się oraz yy, ustawi najniższy, najwyższy poziom zabezpieczeń.
Różniłeś. Ustawi.
No i jeszcze tego nie zrobił. Daj mi trochę więcej czasu. No i tak można czekać w nieskończoność, to można...
Dobra. To idę sobie, idę sobie pod drzewko coś.
Idziemy zwiedzać? Chodź do góry.
Czekaj, przydałby się taki dźwięk spadającej wody.
U, wynajmujemy jakiś pokój?
Masz hajs?
Znaczy to jest za smocze monety. Yy, łzy. Boże.
A to można we dwóch wsiąść?
Mhm. Jak ci dam... Znaczy nie wiem, no jak...
To czekaj, bo nie mogę wyjść tam.
Ciśnij jak... Dawaj na samą górę. To pierwszy.
Ej, czekaj, bo ja nie mogę stąd wyjść.
<gasps> Nie mogę wejść, trzeba klucza. Co nie masz stąd wyjść?
O, okej, dobra. Na samą górę?
No ciśnij na dół. Ciśnij na dół. No nie na górę, tam już nic nie ma. Do piwnicy chodź. Mhm, mhm. Może jakieś stripteaserki znajdziemy.